Witam serdecznie ponownie w kolejny weekend, kolejny odcinek z życia hodowli. Jak widać, klapy już opuszczone, sezon zakończony. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotowuję gołębnik pod gołębie dorosłe. W ubiegłym roku, jak lataliśmy z tego gołębnika, był to nowy gołębnik. Latały wtedy tylko i wyłącznie gołębie młode z tego gołębnika, więc nie było żadnego problemu, bo był do dyspozycji tylko i wyłącznie dla gołębi młodych. Miały całego go dla siebie, więc nie było żadnego problemu. No ale po lotach gołębi młodych została grupka około 50 paru roczniaków na tym gołębniku, więc trzeba było wygospodarować im trochę miejsca, więc zrobiłem coś takiego, że tutaj pokażemy, że wstawiłem 30 celek. 30 celek tutaj wstawiłem. Tą ścianą odgrodziłem dalszą część gołębnika, więc tutaj latały z tego miejsca, z tego boksu roczniaki na wdowieństwo totalne. Tutaj siedziały samczyki poza już podczas lotów, a tutaj odgrodziłem płytami dla wdów taki malutki gołębniczek, bo ich było 20 kilka sztuk. 20 kilka sztuk, więc w zupełności im tu wystarczyło. Odgrodziłem tutaj tymi płytami. Tutaj miały siodaki. Boks był zamykany. Siedziały praktycznie po oblotach cały dzień zamknięte tutaj w tym przedziale malutkim, wąskim. Nie było problemu z parowania, a tutaj kolejna ta trzecia część była już dla dyspozycji gołębi młodych rocznika 2025. Tutaj sobie siedziały. Miały około 90 siodaków. Jeszcze tutaj kilka było. No ale loty się skończyły. Myślimy już o następnym sezonie, więc trzeba przygotować tą młodzież na wdowieństwo, że tak powiem. Miejsca już więcej w gołębniku nie ma, <laughs> więc trzeba z tego, co się ma, zrobić jakiś pożytek. Z tego tytułu domówiłem jeszcze 15 cel. Właśnie pokażę Wam, jakie celki im zamówiłem, jak to szybko się składa za fajne pieniądze. Może komuś też się tam przydadzą takie, to sobie tam zamówi, jak będzie chciał. Jaki jest plan? Plan jest taki, żeby te płyty zdemontować, włożyć tu właśnie na tą ścianę 15 celek.
Odgrodzimy właśnie wtedy ten przedział. Tutaj będą samiczki na samym końcu. Tutaj zostawimy wdowy. Tu będzie jedna część samczyków. I tam na początku będzie druga część. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także nie gadamy, bierzemy się do roboty. Zaraz wam pokażę, jak celkę składam i później pokażemy efekt końcowy oraz pierwszą reakcję gołąbków na nowe duki. Do zobaczenia. No i przechodzimy do złożenia celki takiej jednej. Zobaczycie, jak to się szybko robi. Potrzebna wkrętarka. Ja tutaj sobie imbusa zamontowałem, także nie kręcę ręcznie. Bierzemy tutaj takie gotowe elementy, są przysyłane tylko do złożenia. Więc tak, bierzemy sobie ściankę boczną. Tutaj jedna śrubka. Mamy. Teraz drugie. Teraz boczna ścianka. Potrzebne dwie śrubki. Przyłapiemy. Obracamy. Obracamy teraz płyta dolna. Łapiemy. Jeszcze raz obracamy. Zostaje nam przybicie płyty tej tylniej. Ładna, bialutka.
Ja tutaj sobie ją przybiję, widzimy się za chwilę, nie będę wam stukał, pukał do ucha, więc do zobaczenia za sekundę. Jak widać, płyta już z tyłu przybita. Teraz sobie wkładamy ruszt. Wkładamy sobie ruszcik. Płytę do czyszczenia. Pyk. I rameczkę. Ciach, bach. Myślę, że nie zajęło mi to więcej niż tam 3-4 minutki. Myślę, że na wdowieństwo, jeśli chodzi o latanie normalnym, totalnym wdowieństwem, bez żadnych tam udziwnień, to w sam raz jest. Używam tych cel już trzeci rok, z czego jestem zadowolony, to z tej ramki właśnie. Kiedyś miałem te obrotowe, także no kupa śmiechu, ciągle te kołeczki wypadały. Ramka była obrócona, jak młode siedziały, to wiadomo, wydalały te odchody, ramka ciągle była, te rowki tutaj zapchane, brudne i tak dalej. Tutaj gołąbki podczas parowania sobie wpuszczam, zamykam. Później można je już teraz poza sezonem siedzą tylko w takiej pozycji. W takiej pozycji tutaj na brzegu, a podczas lęgów, jak już zniosą jajka, mają młode. Ramkę biorę do góry, sobie chowam. Ciach, ciągle mają czysto. Czysto jest dostęp, żeby te młode wziąć, zobaczyć i tak dalej. No super sprawa, sprzątanie to też 5 minut i pozamiatane, jak to mówią. I ustawiamy jedno na drugie. To by było na tyle. Idę układać. Idę układać, biorę się dalej do roboty. Jak już będzie wszystko gotowe, pokażę wam i wpuścimy gołębie. Zobaczymy ten efekt końcowy, czy to im się podoba. No bo to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. Do zobaczenia za chwilę. Listopad, gołębie w klatkach, gotowe do treningu. Zaraz wjedziemy na 50 km. <laughs> Nie no, żartuję. Gołębie w klatkach siedzą z tego względu, że wstawiane były te cele, więc żeby się dobrze pracowało, złapałem je, żeby tutaj nie przeszkadzały. Efekt końcowy wygląda tak. W takiej pozycji teraz będą tutaj sobie zajmowały te duki. A później już w okresie parzenia to wstawimy miski, otworzymy dopiero je. Tak więc tutaj będzie siedziała druga część samców, a dla samic zostało tyle miejsca. Tutaj będą samiczki siedziały, a samczyki tutaj. No to co, startujemy, bo już się gotują.
O, zadyma niezła. Ale się boją, wszystkie poszły do tamtego przedziału. Zobaczymy, czy któryś się odważy. Ten chętny widać. Obserwuje. A już jeden siedzi. Ale tutaj ten nakrapiany widać, że ciekawy. No chyba to nawet jego samiczka jest. Tak, to para będzie. Już się musiały gdzieś sparzyć. W klatkach dłuższy czas siedziały parę godzin, to widać, że takie trochę poturbowane. <laughs> Się skubią wszystkie. Prostują skrzydełka. Już zapomniały, jak to jest. No myślę, że tam tutaj z tydzień posiedzą tutaj na tych celach, które mają zająć, to zajmą. Tutaj jeszcze w pierwszym boksie mam 15 wolnych cel. To zrobimy zamianę. Te gołębie, które są w tym pierwszym boksie, dam je tam na sam koniec do wdów. Zamknę. Pozamykam tutaj ich cele, a otworzę te wolne i wtedy ta reszta, która już tutaj nie będzie miała miejsca, aby zająć, przejdzie tam. Pozajmując tydzień, dwa tamte cele i wtedy już wszystko otworzę. Otworzę na przestrzał, będą siedziały do stycznia razem. I tam miesiąc przed parowaniem rozdzielę dopiero rozdzielę i wtedy w terminie parowania puszczę je razem. No, nakrapiany tam sobie chyba zajmie. Jakby miały otwarty duk, to pewnie już by siedziały w środku. Ale nie chcę, żeby doszło do tego, aby jajka niosły. Tutaj niech się poparują i po prostu sobie będą siedziały przed celą, broniły.
Jednak poszły wyżej. O. Tamten już u góry. O, to moment. Moment pozajmują, jak widać. No i co, nie będę przedłużał, to by było na tyle. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję. I postaram się co tydzień jakiś filmik wrzucać. Więc do zobaczenia, do usłyszenia, dobry lot.